Ahoj, dzień dobry wszystkim. Jesteśmy dzisiaj w Ostravie. Wybieramy się na targ staroci w Ostravie i zobaczymy, co tutaj ciekawego można kupić. Może mniej więcej jakie są ceny, zobaczymy. Już prawie dojeżdżamy do głównego placu, miejsca. Na, na szczęście jest pod zadaszeniem, więc pogoda nam nie straszna, bo cały czas gdzieś tam pada sobie. I co? I zobaczymy, co to tam wyjdzie. Wszystkie dane, jak dojechać, co gdzie, opiszemy na dokładnie gdzieś tam albo w opisie, albo damy napisy. Także zapraszamy.
Dobra, mamy bilety. Wstęp trzydzieści koron. Czyli na nasze to jest jakieś sześć złotych.
Tak.
Já ještě mimochodem sbírám, sbírám, já tam třeba Čínu, jo, jako, no takový nějaký dar, dar mám, jo, jako, něco,
Jesteśmy chyba trochę za wcześnie, bo widzę, że to się jeszcze wszyscy nie zdążyli rozpakować. W ogóle na razie bardzo mało ludzi.
Ještě je tady to, to je Korea. Tady porcelánová soška té holčičky, Korea.
to?
Ano.
To jest przepiękne.
Chcete ji podat?
No, jestli budete volná, já se podívám.
Yy, widziałam właśnie, to, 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 to mniej, Stinger, ale nie sobie
O, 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 ta.
Ale tak widziałam po obrazkach, podobna do tej naszej.
Pomalu, ať na něco, ať si nepoškodíte.
No. Co, szukamy coś polskiego dla rozrywki.
I tutaj są, no i patrzymy mniej więcej ceny, nie? No
Tutaj jest coś wycenione. sto koron to jest teraz siedemnaście złotych.
Tak počkejte, já, já to tam dám.
A.
Já bych to nerad, aby se to náhodou poškodilo, že mám, no jo, bohužel říkám, já už mám, ne, ale mám jich víc.
Takže jenom ten talíř. Máte úplně ten samý?
Czyli tu na razie wszystkiego nie mamy wystawionego. Za chwilę może tu jeszcze wrócimy. Rosy, jakieś doniczki. Bardzo fajnie, że to jest pod zadaszeniem, a z drugiej strony trzeba zapłacić
No patrz, zapelarka stara.
za wejście.
Patrzcie. Mhm. Jest złamana, no. Jest złamana. Jest dwadzieścia koron? Dobrze rozumiałam? Chyba tak. No, dobra. No jeszcze przyjdziemy, najwyżej się potem wrócimy.
Jakieś maski, jakieś coś, co to jest? Za dziwne twory.
To tutaj to chyba świecznik.
Tak.
Tu jest jakaś dziwna maska. To nie mam pojęcia, co to jest.
No takie różne.
I to też jest coś dziwnego.
To masz te utłuczki, więc mi się...
Znaczy wazony, ale to takie yy, z drewna, nie?
To masz te utłuczki, czy to są moździerze takie głośne? Tak, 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 tak.
To jest fajne. To jest taka juta.
To jeszcze, to jeszcze widać.
Walizki.
To jeszcze, jeszcze troszeczkę.
Tu się jeszcze, jeszcze.
A jesteśmy i tak chwilę, bo wystawka ma być od szóstej, jest siódma trzydzieści.
Chyba. No tak to generalnie wygląda, że to jest tu taka hala, tam jest jakieś bistro i tam chyba u góry jest jeszcze coś.
Nie wiem, czy tam u góry jeszcze nie ma czegoś. No takie malutkie, no. Tak,
Jakoś to nie wygląda za specjalnie.
A trzeci raz.
Hele, Verčo, po dvě stě korun ti říkám.
No.
A to máš tak, to koupíš.
Misio.
No.
On ti, no tak co to je za kupec?
Dobrze.
No je to
Też jakieś takie.
No.
Ale są te noże, to masz
To? Może no, z rogu jelenia.
noże.
Tutaj jest kopyta i na takie.
To jest to, co kiedyś szukałaś.
Mieszkam z Derlefa, no.
To jest w ogóle fajne.
Łyżka. Tu, tu.
To też jakieś drewniane.
No.
Zegarek, akwarium. Ciekawe rzeczy generalnie, no.
Ciekawe, no. Nie?
Obrazy. Coś takiego mamy tutaj.
Masz, podívej, je tam akurat prosto. Coś ala w podobie. Pajęczak. Jakby jakiś jeden, nie? No tak to dużo, dużo bohemii. Dużo bohemii widzę.
Coś ciekawe. Jakieś, jakieś towe. Fajną wystawkę. Jak w muzeum.
Bawiaczek.
Ten talerz chcę pokazać, bo widzę tutaj fajny talerz.
No, no. Ciekawe, bo różne są też robią taką techniką. Jedna i druga podobno.
To jest wielkie.
Ale tego nie podnoszę. Ja się bo... Nie pokażę tego na
Lepiej nie. Tu też taki komplet kuchni.
No.
No jest to przepiękne.
Kryształ miodowy. Fajka stara w ogóle też to jest, no?
No to jest
Jest cynkaczek mały.
No jakie ładne ramy.
Ładne ramy, no.
Ale też nieźle zniszczone, no.
A, no to jest.
O! Apteczkę.
O.
Taką jak podobną znalazłyśmy, tylko ta jest w lepszym stanie.
Tak, tylko to jest w dużo lepszym stanie.
I też jakieś takie dziwne. Jakaś torba taka.
Skrzypce.
Skrzypca. Fajne.
Za tysiaka, nie?
Ale co mówisz?
To są za tysiaka.
Yy, skrzypce.
Tak, czyli za sto siedemdziesiąt złotych mniej więcej, nie?
No.
Tak jak liczyliśmy.
Tu taka plakieta. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
No.
trzysta koron.
Tak. siedemdziesiąt złotych?
Co?
No, sześćdziesiąt złotych. Ale są ceny w większości, to może, może w czymś
Ceny są w większości tutaj za takie autko na przykład czterysta prawie. Tutaj czterysta pięćdziesiąt.
O, są polskie ceny w ogóle.
Tutaj jakieś strażacki. Więc to nie są jakieś tanie rzeczy. Kieliszki już tak zapakowane w kompletach. Nie? Ale to jest dobry pomysł, żeby to tak pakować, takie zestawy.
Tak, spoko. Są polskie ceny w ogóle.
Czy może dobra, jak jest nie na zewnątrz, bo jak jest na zewnątrz, to się osadzi.
Tak. No.
Buty.
Ja moment, moment. Bo są już polskie ceny, ale będzie tak. To jest ciekawe, nie? Nie, nie ma.
Ale to nie jest też przetłumaczone. Tu mamy dwadzieścia złotych, tu trzynaście.
No.
Tu ile? dwadzieścia, to tylko blisko. A to puzderko? Co to jest za puzderko?
Rosenthal, Bawaria.
Rozetka.
Erką.
osiemdziesiąt pięć za taki komplecik.
Kryształy. Kryształy. To, to też Bohemia, nie?
Takie. Obraz.
Widział tylko.
Jak nasze świnki tarnowce.
No nie, no wszystkie tak wyglądają.
Ale w sensie kolor.
Tak. Może bardziej do do do.
Nie wybiegam aż tak bardzo za kształtem.
Tutaj German, no, Rosenthal, Rosenthal. Gdzie to czterysta osiemdziesiąt koron. I wciągnięte mocno. No.
No, to jest szkoła. Garnki.
Ja tylko dosyć w miarę współczesne wyglądają.
Mm.
Ja, Wiktoria, Czechosłowacja. Jest, nie? Wiktoria. Tu mamy puzderko z tego jego motywu.
Ładne.
Ładne, no. Tak faktem.
Nie wiem, czy to już pokazywałam, czy nie. Ale jeszcze raz pokażę.
Nie. O, piesek. I to tylko o, to są Klingery, nie? Wisława Klingera. Ta figurka na dwieście osiemdziesiąt złotych. Ale Klingery, nie? O, tu masz za tysiąc dwieście pięćdziesiąt, masz za dwieście pięćdziesiąt złotych.
Ile?
dwieście pięćdziesiąt złotych. No to uważam, że chyba spoko.
O. Tu jakieś rzeczy na ziemi leżą. O, ten tutaj za pięćset pięćdziesiąt.
dwadzieścia.
Taka lorneta.
Dobra, no to super.
No ciężko tu widać niestety, bo to jest przez szybę.
Deutsche.
Ale ceny nie ma.
No. Nie ma co.
Łyżki. Sreberko. Baterii.
To na przykład trzysta siedemdziesiąt złotych. Jedna łyżka.
Która?
Ta duża.
Ta.
Tutaj.
To sporo. Jak za jedną łyżkę. To jest coś opisane? Co to jest? Coś tam pisze, ale nie umiemy chyba.
No znajdźka W C D, Uniweler Karl. Vincent Karl Dub Wien. Wiedeń. Ale mój to nie bardzo.
Zegarki. Tu też są rzeczy nowe. O dziwo.
To są skarpetki, gacie, podkładki pod piwo.
Jest jakieś
Hej.
podkładki pod piwo.
No.
Ja tam te bistro chyba najbardziej interesuje.
Zostaw bistro. No nie wiem, tylko bistro. <laughs> Tylko jeść. Tutaj.
Tylko jest, tak. O, układanki. Stare układanki. To jest super. Stare zabawki. Młynki.
Deski. Nie wiem powiedzieć, czy tam tu jakieś czeskie takie figurki, jakieś foty z figurkami.
Czeskie figurki.
Na pewno figurki są.
Jedziemy przejść bistro. No, możemy też pokazać w sumie tak z ciekawości cenę.
Dobrze.
To nie, ktoś był tak ciekawy.
No.
Jakieś kanapki.
Jest, no.
Coś na słodko.
Kuferek
O.
Gwiazdka, czekolada, na temat.
Są jakieś książeczki. No, ale najważniejsza informacja jest taka, że nie przyjechałyśmy tylko po to tutaj. Mamy tutaj jeszcze misję specjalną.
Ale to kolejny.
Ale to będzie w kolejnym filmie.
No tutaj się coś się dzieje, tak.
I chyba na razie nie będziemy zdradzać, co to za misja specjalna.
Nie. Misja specjalna.
Takie pusterko.
Ale ta mini pralka widziałaś? O, to teraz lecą czeskie szkła.
O.
No, teraz lecą czeskie szkła. Fingerki, inne takie jakieś dziwne uszatki. No, ten, ten, ten z dziurką.
No.
Ła. Ten z dziurą przepiękny, trójkątny, no.
Ta zabawkowa pralka. O, tu można sobie kawę kupić. O, tu macie.
Taniej. Tamta sześćdziesiąt pięć, tutaj, a tutaj trzydzieści za euro.
sześćdziesiąt pięć w bistrze pięćdziesiąt, a tu <laughs> mamy budżetową. Idziemy sobie na górę. Tu jakieś dziwne obrazki. Jakieś wystawy.
No, to możemy mieć.
O.
Co dla ciebie?
Czarownice.
Czarownica. Tutaj jest to samo?
A,
No, no to dobra.
No dobra. To rozumiem, bo nie wiem, gdzie my idziemy, ale...
No, teraz tak to wygląda, tak. No tak wygląda.
Dobra.
Dobra, to co? Lecimy do tej strony?
Po kolei.
To tam moloty.
Slalonikiem po...
Z balonikiem.
Nie wiem, no pierwszy raz człowiek nie wie, czy to tyle, czy to już, czy, czy co chodzi.
Więc jakby co, drugie piętro od razu.
To nawet nie wie, czy ma iść tutaj, ale to chyba...
Po prostu, po prostu.
Możesz sobie kupić czeską gazetę za pięć. Tu numerowane stanowisko z tyłu.
Co?
To jakie koty?
No mówię, świetne są.
Nie, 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 żadnych kotów.
Bardzo mi się podobają. Są kule.
No to pytaj, ile sobie życzą za kula.
No.
Jakie mamy kule?
No, ile? sześćset i pięćset koron.
sześćset i pięćset.
Tak, sześćset i pięćset. Ta ładniejsza sześćset, ta pięćset, nie? No, albo, albo tysiąc za oba. No, ale ładne kurki.
Czosnek z Biedronki. Firmowa maskotka.
No, jest typowa maskotka nasza, no. pięć koron.
Tutaj. Jeździł z nami w aucie.
Ale poszedł do prania i teraz nie wiem, gdzie jest.
Poszedł do prania i się utknął w pralce.
A kto pomyślał, a kto pomyślał też, żeby wrzucać, wrzucać czosnek do pralki?
<laughs> Pralka go zjadła.
Proszę.
<laughs> No, tylko ja.
Tu masz dziesięć. Tu masz osiemdziesiąt.
Tu mamy wycenkę. O, można sobie zobaczyć.
No.
sześćdziesiąt, osiemdziesiąt za wagę.
tysiąc pięćset, no.
Tu coś mamy po dziesięć, ale zbyt nie wiadomo co.
No to za dziesięć, no. No chyba te talerzyki, nie? Tak jak jest ten, ten, ten oparek, tak, nie? No.
Ten talerzyk kwiatki myślę, że też.
Šel k celníkům, jako na do Mikulova, víš, ten můj spolubojovník. Zajímavé, že? Píšou tak jako, že ne?
Mam broń.
Ale dříve, že to je
Militaria. No to dosyć sporo takich stanowisk.
No ja też, bo my się obawialiśmy tylko z tego, że później już nie przyjedziemy, nie?
Jakby się ktoś zastanawiał, czy Polacy też tutaj handlują, tak, handlują.
Nasi
Dziwna ryba z dziwnym korkiem. No korek to nie.
Korek nieoryginalny, no.
To nie ten korek. Tutaj.
To tak nie powinno wyglądać. No mości, mości. Mamy piękne czeskie szkło. Karabki, klingerki i inne takie. No, to robię. Ten klingerek malutki. O, tutaj stare zdjęcia. No. Znaczki. Wyprzedaż dziesięć tych, no. No ciekawe. Nie wiem, co to tutaj wypróbuję to za dziesięć, ale no. No. To jest dla mnie. Pokemony? No. Oj tam. pięćset. A, jest śliczny. Ładny zegar, nie? I ma kominkowy. To jest bodajże Lidl albo Biedronka. To z Biedronki?
Dzień Kobiet, ósmego marca mamy.
To wszystko, to nie jest wszystko z Biedronki?
No oczywiście, że tak. Okej, czyli wiemy, co się dzieje z towarem z Biedronki.
Bo jak nie idzie tu, to idzie na Czechy.
Ale
Jest. Wyprzedaż. Wszystko po czterdzieści koron. Kufelek ciekawe. No. To jest jakieś bicie z piesa dziwo. No. Etnograf. O, obraz ładny.
Deski.
Deski fajne. O.
Panie, ile pieniędzy. No to jest. A to jest fajne z bakelitu. Co dwadzieścia?
To. No.
Ale to co, i pojedyncza rzecz, czy wszystko?
To dwadzieścia to będziemy
No, wzięłabym to. Ale to takie...
dwadzieścia. Dobry, dwadzieścia. To całe.
No.
Okej. Okay. Telefon dobry?
A Muchi jest, ale jest w stanie tragicznym. W sensie to.
Mhm. Fajne też, no.
Coś tu kupujemy, jestem w szoku. Nie wiem, co to.
Mogę?
Co? Nie, roślinek nie. No, no tego. Ładnie. Co są jakieś takie... W euro widzę, że też są tutaj ceny podane.
No to może
Więc myślę, że można by było wszystkim zapłacić.
To jest wszystko też cudowne. Ciekawe, no. Już dokładnie z typem jakości, nie?
Ciężko, odbija się w kamerze.
No.
No, tak.
No to jest czeska. To też jest czeska, czeska, repcia, repcia. No. Widzę, że świecznik ma nasz polski. czterdzieści koron.
No to możesz zapytać, ale widzę, że komuś trzydzieści, no to ten świecznik pewnie swoje zakosztuje.
Mhm.
Tą dziwną zebrę już na którymś stoisku widzę.
Proszę?
Tą dziwną zebrę już na którymś stoisku widzę.
Tak, no.
To bylo, víš.
Tu masz jeszcze kula.
Někdo potřebuje Já nevím, z čeho to je, víš.
Z takim wielkim bąblem.
Ten, ten, no to je hodiny, co to je za značka, nebo co to je.
Tutaj.
Fajka weź, weź, fajka.
Co? Čtyři stovky.
czterysta.
Čtyři, to je staré první republika.
Tu można się jeszcze proszę bardzo.
Którego będzie pięćdziesiąt złotych?
Ciekawa jestem, czy zdobędziemy w misji specjalnej jakąś kulę.
pięćdziesiąt. Wiecie, jakbyśmy nie wiem, sobie nie zrobić, nie? Demi, ten, no. Dużo fajnych figurek. Też takie mini gdzieś tam. To są ciekawe te figurki.
Taka przerażająca z tyłu jest.
No, tak, taka jest świetna.
Na tym krześle.
Ale ta drewniana książka, widzisz to? Tu, to takie drewniane, no.
Płatki.
Z jakimś tym tłuszczem, dużo tam jest. Oba w sumie są takie drewniane, no. No, ciekawe. Figurki, owocki, no. No. No, któryś raz tą porcelkę widzę, nie?
Tu masz scyzoryki. Tak bardzo kiedyś szukałaś scyzoryków, a tutaj na praktycznie każdym stoisku są scyzoryki.
I tam, i to nie, i to nie dużo, nie?
Tak samo medale, proporczyki jakieś, przypinki. Tego tutaj jest bardzo dużo. Jakieś dinozaury, stare zdjęcia.
Tu też stare gry, jakieś Komodora Kotnika.
No.
Piękna.
O, to jest rybka z korkiem.
Rybka z korkiem.
Nie? No.
Mogli z tego zrobić tego, wieloryba. Tu są takie większe stoiska, widzę.
Tak.
Poupychane.
Mhm.
Takie bardziej.
Tak.
O, ile tego? Ciężko. Może tak z takiej perspektywy trochę. Taka wystawka. O. Fajnie to wygląda.
Krecik.
Znalazłyśmy w końcu krecika. Jest, proszę bardzo.
Dobra, jakaś maszynka, nie?
Najwięcej to widzimy czarownic i lalek posiedzonek na krzesłach, co jest dosyć dziwne, ale nie wiem. Może, może to ma jakieś znaczenie tutaj.
Da, czarownice przyjeżdżają.
Na czarownice nie, bo tutaj jest jakiś szlak czarowniczy, coś tutaj jest takiego. Znowu jakaś militarka. Latarka jest ciekawa, jakby z takiej dużej.
Mhm.
No.
Magic Turning.
To jest piękne.
Ło, no. To jest coś. Jaka cena, nie ma ceny.
Ekspres. Też jakiś zestaw kukułek. Pacynek, nie wiem. To chyba są pacynki, no, pacynek.
Ale to smacznie, ma być pół godzinki gotowe.
No to szybkie podsumowanie z auta.
Dosłownie, bo cały czas pada.
Za dwadzieścia koron, czyli za trzy czterdzieści.
Tak.
Kupiłyśmy coś takiego, cały ten zestaw.
Do ciasta.
Jest jakiś bakielit albo coś w tym stylu. A nie jest to jakieś zniszczone bardzo, ani nic.
Nie.
Ładnie poukładane.
Jest kompletne przede wszystkim, jest w opakowaniu, no.
No, może tu gdzieś jakieś uszczerbki są, no ale to wiadomo, ma swoje lata.
Dwa, trzy, trzy. Dobra, czekaj.
Myślę, że za taką cenę jeszcze w opakowaniu to spoko.
To nie ma co.
Mm. Taka popielniczka.
Ale fajansowa.
No właśnie.
To myślę, że gdzieś, gdzieś tam te.
To wygląda jak takie nasze koło, ale niestety nie ma sygnatury.
Gdzieś tam może spo, dużo robili, wiesz, takich podobnych.
Może. Może to jest to, ale bez, bez po prostu sygnatury.
Może gdzieś w prywatnym zakładzie, bo widać, że to nie jest jakieś super ekstra wykonanie.
No.
Ale kosztowało złote siedemdziesiąt, złote sześćdziesiąt.
Tak, no złoty siedemdziesiąt na, na dziesięć, dziesięć koron.
No, więc mówię, no i pamiątka.
O. I tu mam pamiątkę na socek. Na soczek. No, w końcu w Czechach. No to taki soczek króluje, jak tu widać.
Tak, a te kufle są bardzo, bardzo... Te szklaneczki są bardzo, bardzo wygodne do nalewania. Ja je uwielbiam. Jak mi się stłucze inne, to będę mieć...
No.
No.
I tu trzydzieści koron było, nie?
Tak. Czyli koło pięciu złotych.
No, no i tyle.
No i lecimy dalej, bo mamy jeszcze robotę.